W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Policjantka z Poznania w śpiączce po wypadku na służbie. Funkcjonariuszka kilka dni temu uległa wypadkowi podczas służby. Jest w poważnym, ale stabilnym stanie. Koledzy i koleżanki z policji zorganizowali zbiórkę krwi. Szczegóły znajdziecie na w poznaniu kropka p l. Ten wiadukt może odkorkować ulicę Lutycką. Spółka Poznańskie Inwestycje Miejskie ogłosiła przetarg na budowę wiaduktu wraz z kładką pieszo-rowerową na ulicy Lutyckiej. Niewykluczone, że miasto zleci także zwycięzcy przetargu budowę wiaduktu na ulicy Golęcińskiej. Jeden z czołowych klubów Ligi Tureckiej ma być zainteresowany Kristofferem Velde z Lecha Poznań. Informację przekazał znany dziennikarz sportowy Fabrizio Romano. W przypadku sprzedaży Norwega Lech może liczyć na spory zarobek. Niezwykłe odkrycie poznańskich naukowców. Ich materiał może polecieć w kosmos. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, materiał wyprodukowany przez profesora Dariusza Garbca z Poznańskiego Instytutu Technologicznego Łukasiewicz poleci w kosmos. Naukowiec opowiedział nam o swoim niezwykłym odkryciu, a wywiad przeczytacie na w poznaniu kropka p l.